Poznaj klej montażowy do lameli i płytek S P C firmy YUTRA. Profesjonalne rozwiązanie do trwałego i estetycznego montażu. Dzięki wysokiej przyczepności początkowej oraz elastyczności po utwardzeniu zapewnia niezawodne wiązanie z podłożem i długotrwały efekt. Klej montażowy YUTRA idealnie sprawdzi się na powierzchniach takich jak beton, jastrych, płyty O S B, sklejka oraz istniejące okładziny ceramiczne. Powierzchnia powinna być równa, stabilna i sucha, a także wolna od kurzu, tłuszczu i resztek farb. Klej jest gotowy do użycia. Wystarczy umieścić tubkę w pistolecie i aplikować go punktowo, wyciskając równomierne krople na całej powierzchni płytki lub lameli. Takie rozwiązanie zapewnia precyzyjne dozowanie, optymalne rozłożenie kleju i mocne wiązanie z podłożem. Następnie dociskaj elementy do ściany, aby uzyskać idealne przyleganie. Pełne utwardzenie następuje w ciągu dwudziestu czterech do czterdziestu ośmiu godzin. Klej montażowy do lameli i płytek S P C firmy YUTRA. Trwałość, precyzja, niezawodność. Wybierz sprawdzone rozwiązanie do montażu ściennego. YUTRA. Twórz wnętrza, które inspirują.